Zadanie szóste. Dane są trzy liczby. G, H i K. Które spośród tych liczb są mniejsze od jedenastu? No to zastanówmy się. G. No to to jest pierwiastek ze stu dwudziestu. No i to, co wiemy o pierwiastku ze stu dwudziestu, to średnio go pierwiastkować. Ale to, co możemy zauważyć, to jest to, że na pewno pierwiastek od stu dwudziestu jest mniejszy niż pierwiastek ze stu dwudziestu jeden. Liczba nieprzypadkowa. Tak samo pierwiastek ze stu dwudziestu jest większy od pierwiastka ze stu. No takie, takie obserwacje. Tylko te liczby, które tutaj wpisałem, są zupełnie nieprzypadkowe, bo pierwiastek ze stu to dziesięć, a pierwiastek ze stu dwudziestu jeden to jedenaście. No to wiemy, że sto dwadzieścia jest poniżej jedenastki. No i które są mniejsze? Pytanie jest, no to na pewno, na pewno G jest mniejsze. No to weźmy sobie w takim razie H. Liczba H, no to mamy osiem plus pierwiastek z siedemnastu. Pierwiastek z siedemnastu, ten sam myk zrobimy, jest mniejszy od pierwiastka z dwudziestu pięciu i jest większy od pierwiastka z szesnastu. Te liczby tutaj dobieram tak, żeby były jak najbliżej siedemnastki, ale żeby jednak się ładnie pierwiastkowały. No to tu mamy czwórkę, tu mamy piątkę. Ale w H my dodajemy do ósemki, dodajemy właśnie tą naszą liczbę. No ale można powiedzieć, że w sumie pierwiastek z siedemnastu to to jest takie grube cztery, tak? Grube cztery, czyli cztery z hakiem. No to jak do ósemki dodamy czwórkę, to już jest dwanaście. I to już wystarcza na, na ocenienie tego zdania, że no, H nie jest mniejsze od jedenastu, więc H nie. No i mamy jeszcze K. No i tutaj potrzebujemy pierwiastek z trzech. No to pierwiastek z trzech analogicznie to jest pierwiastek z czterech i pierwiastek z jeden w ten sposób, tak? Czyli pierwiastek z trzech jest mniejszy od pierwiastka z czterech i większy od pierwiastka z jednego. Tu jest jedynka, tu jest dwójka, bo to się ładnie pierwiastkuje. No to jak do dziewiątki byśmy dodali dwójkę, to dostaniemy jedenaście. Ale my tu nie mamy dwójki. Nam do dwójki brakuje, bo to jest dwa minus, ewentualnie jeden plus. Tak? Ale dwa minus tu najlepiej będzie powiedzieć. Niecałe dwa. Niecałe dwa. No to jak dodamy niecałą dwójkę, to dostaniemy niecałe jedenaście, czyli w sumie jest mniejsze od jedenastu, czyli to też nam pasuje. I to jest odpowiedź G i K, czyli C.